No i tak. Mamy poranek. Spędziliśmy z wiewiórem właśnie nockę w samochodzie. O tak to wygląda. Śpiworek. Siedzonka były poskładane, nie? Ale o, śpiworek. Teraz kawka. Wiewiór tutaj Subway przygotował odpowiedni. No i tak. Za oknem o tak. Plucha. Całą noc padało. Pewnie cały dzień wczorajszy padało. A my mamy do ogarnięcia imprezę. I musimy rozpalić ognicho w tym syfie. Jak to wszystko takie mokre. Więc pijemy kawę i idziemy w bój. Więc tak to wygląda. Tak wygląda praca, praca człowieka buszu.
Sama przyjemność.
Także tak. Na razie.
Boję się, żeby się nie jedli. Zobacz, w środku jest suchutkie.
Tak.
A, już się rozwalił.
Deszczyk pada.
Nagle słońce świeci.
Zrobiliśmy z wiewiórem tutaj zadaszonko, żeby można było bliżej podejść z patyczkami do, do ogniska, żeby kiełbaskę sobie upiec. A tu już mamy, mamy już rozpalone ciężko zdobyte suche drewno z wnętrza e, bala. I już ognicho jest. Trójnóg jest. Zaraz kociołek zawiesimy. Tak to wygląda. Będzie zabawa, będzie można się schować przynajmniej. I tyle. Także tak, nie panie wiewiórze?
Jest. Of course.
Dzień z życia instruktora survivalu. Zaraz zobaczycie. To jest, proszę bardzo. Jak to niektórzy niezgrabnie mówią, survivalista.
Survival.
Albo jak oni to mówią? Bushcrafter, tak? O, proszę.
Już crafter. Crafter bardziej.
Crafter. <laughs> Są karmione, są karmione jabłkami, są karmione jabłkami. Słuchajcie, powiem wam tak. To jest jedna, jedyna okazja, e, gdzie możecie to spróbować e, zjeść jak orzech laskowy.
Jak smakują? Tak,
Dobre. Jak orzech laskowy. Wystarczy się tylko przełamać. Ja tak stoję, żeby was pomęczę, bo naprawdę nigdy w życiu nie będziecie mieć okazji, żeby spróbować kosztować owady, bo to są owady.
Zależy kto. Bo ja wiem jak. A ja lubię też
One są przekarmione jabłkami po to, żeby właśnie smakowały jak, jak orzech.
Nie jest złe.
Tym bardziej, że, że jest chłodno. Nie, no, no, nawet nie zdążyłem. I teraz wkładasz sobie to tutaj. To sobie wkładasz. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry i dmuchasz. Tak, żeby sobie brwi i rzęs nie spalić. Brawo, mocno, intensywnie, jak prawdziwy facet. To mi się podoba. Jeszcze raz i będzie. Brawo. I mamy ogień. Nie jest problem, co?
No nie.
Fajnie.
Teraz wypróbuj.
Wyżej, wyżej, wyżej. Bo iskierki lecą, tylko nie wpadają na bawełnę. O, dobra, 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 już się, bo, bo się poparzysz. Dobra. I teraz koszyczek. Zawijamy. Zawiń. Do góry uważamy na brwi i rzęsy. Tak, tak, tak. I tak porządnie, porządnie z jajem dmuchamy. Brawo. I co?
Nie tak, prosto.
Świetnie, nie? I stańcie tutaj blisko, przy tej wodzie. Stańcie przy tej wodzie. No bo pić trzeba, nie? Jak już wiecie, że żołędzie można jeść.
Trzeba jeszcze czyścić tę wodę.
Tylko że te żołędzie trzeba by było tutaj w tej wodzie, w takiej bieżącej wodzie przepłukać.
Przestań.
Wida, nie chcę jego głowy. Główka.
Główkę weź!
No.
Też jest najlepsza. Jedz. Pokaż, że umiesz.
Tak jest. Nie, nie czaj się tylko od razu.
Mama, daj
Nie myśl po prostu.
Dobrze, to się już nie rusza.
Nie! Zgryź to w zęby.
Nie zastanawiaj się.
Nie, bo jakby się im dłużej zastanawiał, tym wiesz.
Nie patrz się tak na to, że to jest niedobre.
Tak.
Chipsa jesz.
Chipsa. No.
No i?
I co?
Wszystko siedzi w głowie.
Mówiłam,
Co będziemy chowali? Te kubeczki tam, tak, te, te papierowe. Uff, tak wyglądają oczy, które oberwały dymem.
Też tak widać?
Tak. Żeby nie było.
Ja się nawet jeżeli Nie zjadł.
Ja też jestem. I też oberwałem dymem.
Mówię, jest taki program właśnie w telewizji o takich dziwacznych jedzeniu. Takie robactwa jedzą. Nawet takie, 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 tak, takie gąsienice. No ja
To masz tak no, to go lepiej na żywca zje.
Dawaj pan na żywca.
Dobra, jest gorąca zupa, więc każdy tam po kubeczku sobie bierze.
Tam są.
Nie wiadomo.
Jest bardzo dobra, wczoraj ją jadłem naprawdę. A dzisiaj już przeszła wszystkim.
To jest z grzybami?
Bo ona...
Z pasikonikami.
Ja proszę grzybki. Nie. Dużo grzybków.
No ile to?
I co? Zjad, zjadłeś robala?
No nawet dwa.
No i co?
No i dobry.
Dobre, nie?
No.
Wszystko siedzi, słuchajcie, w głowie.
No tak.
To jest tylko jeden z dowodów.
Adres, co tam w razie czego na też...
Połóżmy linę na razie. Jest puść linę, odsuwaj. Tak jest! Ogień! Dawaj! Dawaj! Ciągnąć! Dawaj! Ciągnąć! Do trzech, do trzech przeciągnięć gramy, pamiętajcie! Dawaj, dobra! Mamy jeden zero, do trzech wygramy.
No.
Trzymaj broń. Poczuj broń, uwagę, bo trochę waży. To nie jest zabawka. Zobacz sobie w lunetę. Widzisz? Nie tak blisko, nie musisz. Jeszcze trochę dalej głowa. Nie musisz tak blisko oka trzymać.
Możesz tą rękę tutaj sobie bliżej trochę, możesz dalej.
Tak. No.
Dopasuj to do siebie.
Trzymasz? Widzisz butelkę? Widzisz? Dobra, to ja ci odblokowuję broń. Tutaj masz spust. Tu niżej. Ok. Jak nacelujesz na butelkę, to strzelasz, tak? Trzymasz teraz sama. Uwaga, puszczam.
O! No i trafiłaś.
Była butelka, była, była, było słychać, no.
Była, była, była. Nie za linię. Zapraszam do przodu. Tobie już na pewno będę musiał pomóc, wiesz?
Tylko ja mogę za nim.
Trzymaj rączka druga tu. O tu. Patrzysz w lunetę. Czekaj, bo mi gumka spadła.
O, filmek nagrywasz.
Mhm, popatrz.
No, to jest fakt. No. To fakt.
Dziewczyny.
Nie. Nie pani nie. Dobra,
Do ogniska porobaki.
ale nie, to nie tak, nie pada na pewno. Nie, nie pani nie martwi się przy dzieciach. No, nie, nie, ale dzieci czują.
Makaron.
Nie ma problemu.